Cześć, dzisiaj opowiem o Saturnie w Wodniku. Saturn przechodzi do Wodnika dwudziestego drugiego marca i będzie tam przy pierwszym wejściu do drugiego lipca. I potem wróci do Koziorożca i siedemnastego grudnia przejdzie na dobre do Wodnika. A więc mamy teraz pierwsze wejście wzbogacone o koronawirusa. O koronawirusie z astrologicznego punktu widzenia zrobię inne nagranie, ale trudno tutaj o nim nie wspominać, dlatego że też widać, że Saturn w Wodniku będzie tendencję do odosobnienia utrzymywał w tym okresie, który nas interesuje. I jest też tak, że między marcem a lipcem jest tak, że do, do jedenastego maja, do jedenastego maja będzie tak, że Saturn będzie w ruchu prostym, a potem od jedenastego maja zacznie się cofać i no, ta retrogradacja potem sprawi, że wróci do Koziorożca właśnie drugiego lipca. Co można powiedzieć o tym okresie? No, po pierwsze to jest tak, że trzeba spojrzeć na to, co się działo przy poprzednim pobycie Saturna w Wodniku. I Saturn przeszedł w lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku do, do Wodnika. I to, o czym będę mówić, to jest przełom roku dziewięćdziesiątego i dziewięćdziesiątego pierwszego. Także z tego względu, że mamy taką sytuację, że potem Saturn wraca do Koziorożca. A więc e, m, podobne sytuacje, jakie działy się właśnie w dziewięćdziesiątym, dziewięćdziesiątym pierwszym roku, e, będą się mieszały z tego względu, że Saturn jeszcze pojawi się w Koziorożcu. I to jest taki okres, kiedy część osób, która ogląda to nagranie, mogło ich jeszcze nie być, dlatego przypomnę i filmy, i różne ważne wydarzenia, i to, co się wtedy rozwijało, z tego względu, że no, niektórzy nie muszą tego dobrze pamiętać albo niekoniecznie muszą to kojarzyć z konkretnym rokiem. Natomiast jak już na przykład wchodziły jakieś filmy na ekrany kin, no to myślę, że człowiek jest w stanie sobie przypomnieć, co się wtedy z nim działo, więc Um, tak spróbujcie sobie przypomnieć Państwo, co wtedy robiliście, jak oglądaliście pierwszy raz ten film albo jak wiedzieliście, że wchodzi do kin. Więc jeśli chodzi o rok dziewięćdziesiąty, to Oscary, które były przyznane w dziewięćdziesiątym pierwszym za najlepsze filmy w dziewięćdziesiątym, w dziewięćdziesiątym roku, to był Tańczący z wilkami, Uwierz w ducha, Ojciec Chrzestny i Chłopcy z Ferajny. Myślę, że jesteście Państwo w stanie skojarzyć, co wtedy robiliście. Natomiast filmy, które weszły na ekrany kin w dziewięćdziesiątym pierwszym roku i niektóre z nich dostały Oscary, albo są dobrze pamiętane, to było Milczenie owiec, Thelma i Louise, Terminator dwa, Piękna i Bestia, J F K.
To myślę, że to jest, to są takie filmy do tej pory bardzo dobrze kojarzone, więc jeśli Państwo oglądali je w tym czasie, kiedy one rzeczywiście wchodziły do kin, to jesteście sobie w stanie przypomnieć wtedy Waszą sytuację i no, spróbować zbudować jakąś analogię do tego, co może się zdarzyć potem, tak? Albo w trakcie. Jeśli chodzi o dziewięćdziesiąty rok, to jest tak, że między wrześniem a grudniem zdecydowano o tym, że w Polsce nie powstanie elektrownia atomowa w Żarnowcu, mimo że budowa była zaawansowana. Gazeta Wyborcza straciła prawo do używania symbolu Solidarności w logo i tam się pojawił taki czerwony prostokącik zamiast napisu Solidarność. Były też pierwsze wybory prezydenckie i Lech Wałęsa został prezydentem i była masa różnych ważnych wydarzeń, takich jak rozwiązanie Układu Warszawskiego, rozwiązanie R W P G, nastąpiło zjednoczenie Niemiec i wreszcie Margaret Thatcher złożyła rezygnację ze stanowiska premiera. To był też gwałtowny okres rozwoju internetu, pojawiły się pierwsze strony W W W, były pierwsze e-maile wysłane w Polsce i Polska została przyłączona do internetu w tym czasie. I też wojna w, pierwsza wojna w Kuwejcie się w tym roku zdarzyła. Zaczęła, tak, bo to potem była kontynuacja później, także w dziewięćdziesiątym pierwszym. Natomiast jeśli chodzi o dziewięćdziesiąty pierwszy rok, no to mamy tak. Rozpada się Jugosławia, Armia Czerwona opuszcza Węgry, Węgry i zaczyna opuszczać Polskę, co potrwało jeszcze przez cały następny rok. W styczniu N I K zaczął kontrolować F O S i w czerwcu, tak dobrze patrzę, nie, w lipcu, w lipcu została ujawniona ta afera F O S, co się wiązało właśnie z jakimś niesamowitym wyprowadzeniem pieniędzy z Polski i też, tak jak Państwo może pamiętają, seryjny samobójca wtedy działał bardzo aktywnie. I powstała Grupa Wyszehradzka. Sejm, ten kontraktowy, taki, gdzie było sporo komunistów, zawnioskował o skrócenie swojej kadencji. I też bardzo wiele państw takich, które były wcześniej republikami radzieckimi, zagłosowało, że część chciała zostać, a część, część w ogóle po prostu nie brała udziału w referendum. Tak? Taki kraj jak Estonia, Gruzja, Litwa, Łotwa, czy Mołdawia, tak. I tutaj jeszcze w kwietniu w Madrycie podpisano układ przedłużający postanowienie Układu Antarktycznego dotyczącego roszczeń terytorialnych. I ten układ ma być podtrzymany do dwa tysiące czterdziestego pierwszego roku, a wiadomo, że no to jest Antarktyda i Antarktyka zawsze są istotne, czy ze względu na złoża, czy ze względu na jakby transport również, tak? Szczególnie jeśli klimat się będzie zmieniał, to będzie istotna sprawa. W maju mieliśmy ogólnokrajowe protesty Solidarności dotyczące polityki gospodarczej rządu i myślę, że tutaj to wszystko, jeśli chodzi o ważne sprawy. O, jeszcze jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, mianowicie wprowadzono powszechny podatek dochodowy od osób fizycznych i rozwiązano Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Tak? Potem mamy już do czynienia z Rosją, a nie ze Związkiem Radzieckim, czyli system tam się zmienił. Czyli cóż można powiedzieć? No, po pierwsze to mamy taki okres, który się wiązał z tym, że panował chaos w Związku Radzieckim, co dało trochę oddechu i trochę możliwości różnym krajom, które do tej pory były no, za żelazną kurtyną, a potem się uniezależniły, ale też jak wiemy było bardzo wielu, wiele tutaj przeróżnych gier tajnych służb i byłych tajnych służb i część z tego, jak Państwo wiecie, ma swoją kontynuację i dzisiaj. Ale taki okres, kiedy Rosja jest słaba, zwykle jest dobry dla Polski, tak? Więc myślę, że to jest jeden z takich elementów, którego możemy się spodziewać w tym okresie, natomiast nie będzie to jedyny czynnik na pewno. Myślę też, że ten rozwój internetu będzie bardzo istotny, choćby z tego względu, że no cóż, teraz siłą rzeczy bardzo dużo ludzi przebywa w odosobnieniu. I myślę też, że to, co tutaj jest istotne, to te zmiany podatkowe i te problemy gospodarcze. Tak, to jakby tutaj też mamy takie elementy, które będą grały i to nie tylko przez ten okres, o którym będę teraz mówić, tylko przez cały ten czas, kiedy Saturn będzie w Wodniku. I jak wygląda horoskop ingresu? Jak, czego się możemy spodziewać po tym okresie? No więc cały znak Wodnika, a więc i Saturn są w dwunastym domu na Polskę. Dwunasty dom zaczyna się od końcówki Koziorożca i kończy się w pierwszym dekanacie Ryb. Więc można powiedzieć, że wszystkie takie energie związane z Wodnikiem Wszystkie rzeczy, które wiążą się z nowymi technologiami, z nowymi pomysłami, nowymi sposobami rozwiązywania problemów będą w tym czasie stłumione. Dlatego, że dwunasty dom tutaj nie będzie pozwalał na to, żeby różne rzeczy były publiczne albo były, mogły wejść do użytku. I będą temu przeciwdziałały przeróżne struktury aktualne, bieżące. Czy to ze względu na to, że część osób decyzyjnych będzie uważała, że jest za wcześnie na różne rozwiązania, czy też z tego względu, że nie będzie się to opłacało różnym ludziom, którzy, no cóż, dzięki ich wpływom prawo może wyglądać tak, a nie inaczej. Mówię tutaj o położeniu Prozerpiny i Urana, które są w kwadraturze do tego Saturna. Prozerpina jest na końcówce Barana, Uran jest w Byku i Uran też jest na szczycie drugiego domu. A więc myślę, że też sporo takich nowatorskich pomysłów, ale też no, tego wszystkiego, co się wiąże z nowym, będzie postrzegane jako coś niebezpiecznego albo jako coś, co no, burzy dotychczasowy system. Część zmian będzie trzeba przeprowadzić, natomiast będą one przyjmowane bardzo niechętnie przez przeróżnego rodzaju środowiska i konserwatywne, i niekonserwatywne. Więc część aktualnego status quo zostanie utrzymana, część nie. Jeśli chodzi o taką płaszczyznę społeczną, ale też no, wprowadzanie przeróżnych pomysłów, które miałyby usprawnić nasze życie, bo to reprezentuje Saturn w Wodniku. To jeszcze nie jest czas na to. Myślę, że jak Saturn drugi raz wejdzie do Wodnika siedemnastego grudnia, to sytuacja ulegnie zmianie. Natomiast jest to horoskop zaskakująco pozytywny. Z tego względu, że Saturn ma tu dwa bardzo sympatyczne aspekty. Ma kwintyl do Wenus zerowy i ma tridecyl do węzła północnego. I Wenus jest tutaj w byku, jest we własnym domu, w drugim domu, jest we własnym znaku i myślę, że to sugeruje, że takie zamknięcie będzie bardzo sprzyjało rozwojowi właściwych relacji po tym, jak te niewłaściwe zostaną zburzone. Dlatego, że drugi dom w tym horoskopie wygląda tak, że najpierw mamy Urana, a potem mamy Wenus. Więc żeby powstało coś nowego, najpierw musi się to rozpaść to, co jest wygodne, ale absolutnie dysfunkcyjne. Więc myślę, że ten czas będzie obfitował w bardzo wiele rozstań i też bardzo wiele zejść ludzi, którzy do tej pory z jakichś względów ze sobą nie byli, tak? Więc będą gwałtowne zmiany na, z gorszego na lepsze, z, z dobrze znanego gorszego na lepsze, nieznane i bardzo stabilne, bardzo bezpieczne. I to jest bardzo ciekawe połączenie właśnie Saturna w Wodniku i Wenus w Byku, które Rozwiązania, które nie mają prawa działać, będą działały, tak, jeśli chodzi o te nowe związki. Natomiast sporo starych będzie się rozpadać właśnie dlatego, że będzie się okazywało, że jedyna rzecz, jaka je łączyła, to wygoda. Jak wygoda się skończy, no to związki też się skończą. To jest tego rodzaju dynamika i tutaj też myślę, że wzmocnią się te właściwe związki rodzinne oraz interesy rodzinne. To połączenie między drugim a dwunastym domem ma tego rodzaju charakter. I wreszcie też myślę, że no będzie sporo zmian, jeśli chodzi o strukturę rodzinną. Myślę, że przybędzie dzieci, to akurat nie jest dziwne, jeśli bardzo dużo ludzi siedzi w domu. Zakładam, że nie wszyscy no, siedzą non-stop w internecie, tylko część jednak jakoś siłą rzeczy inter- zaczyna się interesować tym, żeby spędzać więcej czasu z partnerem na, róż- na różne sposoby, tak? Także takie, które no, są powiedzmy proliferskie, o tak to nazwijmy. Natomiast jest jeszcze tutaj jedna ciekawa rzecz, mianowicie ten Saturn, ponieważ jest na samym początku Wodnika, no to oczywiście jest w koniunkcji z Marsem, który też za chwilę zmieni znak i przejdzie do, przejdzie do Wodnika i jest w koniunkcji z, jest też w koniunkcji z Plutonem. No i to jest taki układ, kiedy mamy, kiedy mamy do czynienia z połączeniem jedenastego i dwunastego domu, czyli mimo tego, że generalnie bardzo wiele rzeczy będzie utajnionych, to one od czasu do czasu się będą wydostawać i będą bardzo irytować ludzi, e, którzy no właśnie będą, będą zdenerwowani tym, że pewne rodzaje dezinformacji się dzieją i będą też wyciągali swoje własne wnioski. To będzie miało duży wpływ na życie społeczne. Mimo tego, że trudno będzie o jakieś większe protesty, jeśli wszyscy siedzą odosobnieni, tak, póki to będzie, to jednak ludzie zapamiętają sobie różne rzeczy, które się będą działy w tym okresie i będą modyfikowali swoje postępowanie oraz swoje wybory. A wiemy, że mamy wybory jedne, ale potem też będą następne. Więc to, co się dzieje w tej chwili, nie przyniesie owoców od razu, natomiast z całą pewnością um, zmieni i nasze życie społeczne, i sposób funkcjonowania także w internecie, i wreszcie nasze życie rodzinne. Przyczyni się do wielu rozstań, ale też przyczyni się właśnie paradoksalnie do wielu zejść, co jest bardzo, bardzo interesujące. Myślę, że bardzo dużo ludzi też stwierdzi, że po prostu jest bardzo dysfunkcyjna, a raczej sposób ich życia jest bardzo dysfunkcyjny. W tym horoskopie Słońce jest w koniunkcji z Lilith i z Chironem. I to sugeruje, że no właśnie dużo osób będzie miało czas na to, żeby przemyśleć swoje życie i zmienić się na lepsze. Stwierdzi, że to, co do tej pory uprawiali, nie jest odpowiednie i nie prowadzi ich do tego miejsca, w którym by chcieli być, czyli na przykład do szczęścia, do tego, żeby spełniać swoje cele i tym podobne. I Osoby, które będą miały przemyśl-, takie przemyślenia, to nie są tylko barany z pierwszego dekanatu, ale generalnie po prostu ludzie jako tacy. Więc myślę, że w tym czasie bardzo dużo ludzi zacznie się zastanawiać nad tym, jaki tryb życia prowadzi, nie podczas kwarantanny, ale tak w ogóle. I te wnioski, które wyciągną w tym okresie, no, mają szansę, żeby no, zmienić ich życie na dłużej, nie tylko na czas kwarantanny czy czas zagrożenia epidemiologicznego. Myślę, że to, to, co powiedziałam do tej pory, wystarczy na dziś. Jeśli chodzi o inne tematy, to będę je kontynuować. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście pytajcie. To wszystko i dziękuję Wam i do zobaczenia następnym razem.